Kolega trzyma w ręku o taką sondę, która jest pod napięciem pięćdziesięciu tysięcy voltów. I kolega zabierze elektrony z tych kulek. Proszę bardzo, zabierz, o, i widzą Państwo, że te kulki się już nie stykają, odpychają się od siebie, czyli sprawdziliśmy. Natomiast tutaj mamy dwie identyczne kulki jak tam, odległe od siebie około dziesięć centymetrów, tak, ja je tutaj zatrzymam. Tym zasilaczem kolega z tej zabierze elektrony, przeniesie na tą, czyli będą naładowane równomierne i widzą Państwo, że te kulki się przyciągają. O, dobrze. No a proszę Państwa, dlaczego ciała się przyciągają? Albo ładunki, albo odpychają. Otóż wokół każdego ciała naelektryzowanego albo ładunku elektrycznego istnieje pole elektryczne. My pola nie widzimy. Tak samo i ładunków nie widzimy. Ale pewną wielkość możemy sobie tutaj wymodelować. Tak zwane linie sił pola elektrycznego. Są to tory, po których poruszałby się ładunek próbny, gdyby miał swobodę poruszania się. Jak my to zrobimy? Proszę Państwa, tutaj mamy kuleczkę, niższą tasiemki bibuły. Kolega tym zasilaczem z tej kuleczki zabierze elektrony, czyli będzie naładowana dodatnio i proszę bardzo, o, zobaczcie Państwo, ale może weź przełącz sobie tutaj i zobaczycie Państwo, jak wyglądają linie sił ładunku punktowego. O, o, widzą Państwo, teraz bardzo ładnie, promieniście wzdłuż promieni tak się rozchodzą. Gdyby tam znalazł się jakiś ładunek, poruszałby się do tej kulki albo od tej kulki po tych liniach. Dobrze. Pamiętacie Państwo, te dwie kulki odpychały się, tak? No to teraz zobaczmy, jak wygląda linia sił ładunków jednoimiennych. Proszę bardzo, te linie się odpychają, na zewnątrz się rozchodzą, wewnątrz nie ma pola. Dlatego te kulki tutaj nam się odpychały. Te dwie kulki natomiast przyciągały się. To zobaczmy, jak wyglądają linie sił pola ładunków różnoimiennych. O, już kolega to robi, proszę bardzo. Zgoła inny obraz, te linie mają się ku, ku sobie, dlatego te kulki się przyciągały, tak? Taki układ ładunków plus minus nazywamy dipolem elektrycznym. I proszę Państwa, najbardziej interesujące pole, jeżeli chodzi o klasówki, zadania i pole jednorodne. Proszę bardzo, dwie płyty przewodzące, odizolowane od siebie, kolega naładował i te listki są takie tasiemki równoległe. I kolega już ładuje, tak?
Y, y, to znaczy generator ładuje y, y, koleżankę, przepraszam. Tak, koleżanka porusza głową i widzą Państwo, że widzą Państwo, że włosy zaczynają się koleżance podnosić. Bardzo ładnie. Ręka wypukła część i tutaj jest część płaska. Jeżeli te tasiemki się odchylą, to znaczy, że ładunek jest z tej strony. I naładuję też napięciem pięćdziesiąt tysięcy voltów i proszę bardzo. O, widzą Państwo, że w części płaskiej po obu stronach się wychyliły, natomiast we wnękach nie. Znaczy nie ma, może jakieś tam pojedyncze, ale na wypukłościach tej siatki wszystkie listki zostały odchylone. Tam jest zgromadzony najwięcej ładunku. Podłączę, czyli naładuję siatkę do napięcia sześćdziesięciu tysięcy voltów. Czy coś się, koleżanko, dzieje? Nic. Listki tego pióropusza się nie rozchyliły, bo na koleżance nie ma ładunku, tak? No to weź, podnieś ten pióropusz nad siatkę, wynieś go, no, nad głowę, wyżej, wyżej, tylko nie dotykaj siatki, wyżej, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, i pojawiły się ładunki. I na koleżance popłynęły i do tej, do pióropusza. Jeżeli chowa, to ładunki. Kolega naładuje je do napięcia około piętnastu tysięcy voltów, napięcia stałego. Paluszkami już nie można by tu było zbierać, bo gdybym to zwarł, to by był to mój ostatni pokaz. Już by mi nic nie pomogło. Dlatego kolega naładuje, zgromadzi tę energię, a ja ją wyzwolę za pomocą takiego zbieracza. Część metalowa i tutaj jest izolatorek. I proszę Państwa, to będzie widać i będzie słychać. Już ładujesz? Kolega już ładuje, a ja zaraz po naładowaniu spróbuję to do wody szybkę grubości trzech milimetrów. Taką tutaj pomazaną, żeby było widać. Proszę bardzo. Wkładamy. Co, co ty robisz? Patrzysz? No, nieważne. Proszę Państwa, koło tego iskiernika umieszcza, pamiętając, że woda nie jest ośrodkiem ściśliwym, tak jak powietrze. Czyli ta fala uderzeniowa będzie niosła bardzo dużą energię, taką porządną. I zobaczymy, co się stanie z tą szybką. Co by było, gdyby tam nasze ucho w tej wodzie iskiernika umieścić, albo jakaś rybka by sobie płynęła. Proszę bardzo, ładujemy. Ładujemy, to chwilę potrwa. Ta szybka jest pomalowana, żeby ją było widać i o, widzą Państwo, na pół. Z naszego ucha by nie było co rozbierać, tak? A rybka by na pewno już nie odżyła, wypływała boczkiem po powierzchni wody.